Siemanko, witam was w trzecim odcinku i postanowiłem, że ten odcinek będzie wcześniej, ponieważ już jest osiemnasta czterdzieści, a żeby załadowało się przynajmniej dziesięć energii, a, a do dwudziestej pierwszej niech się załaduje dużo energii. No i mamy Game Changers. Zobaczmy, ile mamy tokenów tylko. Yy, plans. To jest w Events, o ile się nie mylę. Yy, nie, to nie było w Events, to było w Players. Tak? Yy, no kurde, mi się to myli. Tak, w Events. Mam, mam, nie, nie, nie przechodzimy tego, nie. W, w Rockies bym przeszedł, ale nie ma. Ale dobra, y, tutaj chłopacy proszą, y, żebym, na, żebym nagrał odcinek, jak walczę z Kamilkiem. Y, tu im wszystko, jeszcze całą drużynę i tak dalej. Y, no i pozdrawiam was. Więc wrzućmy wyzwanie Kamilkowi. O, Kamilek ma nawet niezły skład, wam powiem. No to jedziemy, Kamilka rozbijamy. <laughs> No, nie, nie wygląda, żebyśmy go rozbili, jak, jak tak mamy grać. Hamsik niepokryty, jest gol. Teraz Gomez, Quaresma, Quaresma, tutaj. I piękna akcja. A kończy ją ni-, kto, nikt, kto inny jak Payet. Od razu Hamsik do Gomeza i se uderzmy. Jakby weszło. Gomez, Gomez. To jest wolny i to jest najprawdopodobniej bramka. I czyżby Payet miał dzisiaj hat-tricka? Nie, to jest poprzeczka. Jeszcze wybronił, ale parada. Nie, to nie tu, to nie tu, to nie, nie. Dobrze. Payet nie, wyszedłeś. Iniesta, Iniesta, jedziesz go. No nie widzę. Faulujemy.
Quaresma, dopodaj. No Quaresma nie! To Iniesta musisz dobiec. E, dobra, Mane, Mane. Mane, Mane, jest gol. trzy zero. A nie chce mi się prowadzić, to se uderzę. <laughs> Lubię kosić. No i do, pięknie. Uderzmy se. Rico obronił. Gomez szczel jeszcze sobie jakiegoś gola, bo nie chcę. A, do kogo tu podać? Na spalonym byłeś, Sinclair. No widzicie. Poczekajcie. Teraz. No czekajcie. Z Kamilek, no pozdrów nas, pozdrawiam was. Pozdrawiam koty, Yoshiego, Komie, Komi, Bartosza i Kamilka. Teraz. Więc przejdźmy do attack moda. W sensie tutaj, rywale moi. Zacznijmy sobie na przykład od tego Ruska, czy tam Ukraińca, sześć sześć. Dogrywka, to musimy odrobić. W sensie wyjść na prowadzonko. Ech, bo ja wiem, słaby skład. <laughs> Trzy gole mu szczelimy i będzie git. Bo wątpię, żeby on w dogrywce strzelił więcej niż trzy gole. Quaresma jeden. W setnej minucie. <laughs> Przypadek. Kto to wrzucał?
No bez Payet, nie, ale Lopez. Co to było? <laughs> Myślałem, że będzie... No czemu on ma dwie akcje? No ej, no co to ma być? No i teraz za karę wykorzystam to. Żeby... No jest. osiem sześć. Ostatnia akcja. Nie, aha, tu się gra całą dogrywkę. Ja myślałem, że to po połowie znowu. I pięknie. dziewięć sześć. I czy będzie jeszcze dziesięć sześć? Czy już nie? Mane spróbuje lobikiem. O matko, co ja zrobiłem? Jest co? Jeszcze poprzeczka. sześć tysięcy fanów przybyło. Ja chcę, żeby ten sezon się szybciej skończył. A dobra, bierzemy kolejnego rywala. I tym razem jakiegoś Nusa. Nie, Nusa nie, potem. <laughs> Tutaj. sześć sześć też, też dogrywka, okej. Ma Dembele jakiegoś, Sianiego, którego sprzedałem. Siani nie odebrał. No Mane po raz drugi i Iniesta po raz pierwszy i gol. No znowu w setnej minucie. No. Aha, co ja zrobiłem, nie wiem, ale... Paje. Teraz pró- nie, za mocno, znowu poprzeczka. Tym razem trochę lepsza. Hamsik jest gol. Nie, to Sinclair. No nie, znów oni mają akcję. Jak oni z takiej akcji nic nie zrobią, to po co oni mają akcję? No to jest bezsens. No naprawdę. Ja bym stąd strzelał. Hmm. Tylko że dwa razy lepiej. Se uderzę. Główkuj Quaresma. Quaresma. Dlaczego? Czy tu też będzie sześć dziewięć? No wygląda na to, że tak. I lobikiem. Gnoja.
Coś słyszałem, jakiś sygnał, jakby coś przyszło. A, z Kamil Kamilek się zrewanżował. Chodź. Powalczymy się. <laughs> Ok. Mam cztery energii. Poczekajcie, jestem po prawej czy po lewej? Y, co? Ja przegrywam cztery trzy. No nie. Nie gadaj. Nie. Jedziesz, Gomez. O. Głosu nie ma, kurde. Znów taki jeden błąd mały. Ale jest już gol. Aha, bo tu był Mane, a ja, ja, ja nawet nie widziałem. Gomez! Gomez! Ale obronił ładnie. Na krótko. Matko, co to było? Nie komentuję tego. Ważne, żeby biec dalej i oddać longshota, którego z łatwością obroni Sergio Rico. Potem podać do Gomeza, który wysunie. Nie wysunie. Jedziesz, Gomez. Hamsi. No to miało być do Hamsika, gnojki. Ale to, ale ładna akcja. Co tam się dzieje? Nie. No nie. Te koszulki są takie mylące. Musiałeś, Kamilek, wybrać Barcelonę. Strzel to. No czemu, kurde? No matko, co to ma być? Niech to wrzuca Sinclair. Niech to... Kurwa mać. Dobra. No nie, no. Skończ z tą akcją, pizdo. No nie podawajcie tej piłki. To ja to muszę jeszcze coś strzelić. Quaresma, proszę. Dziękuję. Ale Kamilek z łatwością to obroni. Odrobi.
Jeszcze im coś napiszę. Żeby się chłopacy nie denerwowali. Mamy trzy E energii. Raz. Yoshi. Dwa razy inni rywale. I inny i rywale. Teraz Yoshiego zaprośmy. Żeby, żeby przez te dwie godziny przybyło trochę tej energii. Podaj do Mane. Ale Mane położył Bolasy. Mane pędzi, pędzi. Co to miało być za podanie? Czy on musi... O, jak położony. Jaka akcja Gomeza. To było solo. Ale se wysunął Federico Fazio. Jaka bramka z główki! Ja nie wiedziałam, że tak Payet strzela. Chociaż szkoda, że ta karta jeszcze jest chyba z West Hamu, a Payet już jest w Marsylii. I odsupka Gomez trzy zero. Iniesta do Gomeza. I Gomez walnie! Longshota. Ajajaj. Do Hamsika. Nie, nie do Hamsika. Eee, przepraszam, co to miało być? Tutaj do... Nie, nie, nie do niego! Miałeś do Gomeza grać. On nie był chyba na spalonym. Wywal to Ruiz. I teraz tu do Hamsika, do Hamsika. Hamsik do wkrętlika. Ja go bronił. Ale genialni bramkarze. Pierw Rico, a teraz nawet nie wiem, kto broni. U, Yoshiego, ale... Chyba też... No patrzcie. Co za gnojek z tego bramkarza. Co tam? No czemu ona przeleciało? O, no to, to jest taka łatwa akcja, że jak tu się, nie, kur, nie licząc spalonego, to gol.
Znałem ciebie, Yoshi, i twój potencjał, czy jak to tam się mówi, twoje chęci, to pewnie to odrobisz na luzie. A mamy jeszcze dwie energii. Może coś napisaliście. Dokończ. I jeszcze dwa ataki. Albo nie, jeszcze jeden, a ty to odrób. Chociaż, a tutaj nic nie ma. Nie ma. Albo z tym sobie zagrajmy, z typkiem. Nie, właściwie z tym nie. Ja chcę z tymi, bo tutaj mogę dostać więcej fanów, jak wygram. Wiedziałem, Kamilek, wiedziałem, że to odrobisz. Nie, z tym nie gram. Nie chcę mi się tego odrabiać. Ja chcę jakiś luz, luzik. Z Navasem. Z Navasem. Ma Komana. Ma Iniestę. E. Nie daj Gomez. Gomez, ty w ogóle nie walczysz. Mane, szczel to. Obronił. Do, I dobrze, że obronił, bo gola by nie było. I znów robimy akcję. Hamsik wrzuca, jakaś kosmiczna główka. Nie. Matko święta. Prowadzę trzy dwa, ale jak tak mam grać, to on to odrobi. Jaka bramka piękna, Gomez. Sinclair, rzuć to, rzuć. Nie, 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 do Hamsika, Hamsik. Jaka akcja rozklepana. W ogóle Mane wygląda jak w tej grze jak Kante trochę. Ach, myślałem, że to wkręci tak ładnie. Podanie, Mane, Mane i lobik. No patrzcie, on wygląda trochę jak Kante. Do Quaresmy i Quaresma się możesz pobawić, to zrób se Rainbowa. Ach, no pobawić się może, ale jak już tak, to ma to strzelić.
Podanie dobre, tylko żeby Gomez to... No, bez problemu. siedem dwa, luzik. Gościu jak to odrobi, a w pierwszym, w pierwszej połowie strzelił dwa gole, to szacun. Ja, Gomez, czemu? Hamsik se jeszcze walnie longshota. Jaka bramka! Żądam pod tym filmem dużo lajków za bramkę Hamsika. <laughs> Nie. Jeszcze se Sinclair może coś... <laughs> Słupek! Znaczy... Nie odbieraj tej piłki! Ty gnoju. Ty gnoju. Ale ten mecz jest łatwy. Ja chcę taki mecz. Każdy. Se... Teraz jeszcze... No nie, co to... To powinien... To jest ro... Wiedziałem, że to jest rocznik. Ja to wiedziałem. Hamsik, co to ma być za wrzutka? Takie wrzutki to babci możesz. <laughs> Odrabiaj sobie sześć bramek, gościu, będzie szacun. Ale wątpię. dziesięć tysięcy fanów. No i os- wiedziałem, ta idea, no mamy dwie energie, ale ja wiedziałem, że Yoshi odrobi, się no zagra. Umówiliśmy się. Yoshi przegrasz. trzy trzy. Ciekawe, czy żeby były emocje, czy żeby tylko, czy tak celowo strzeliłeś? Czy po prostu? Przegrałem z Kamilkiem, muszę wygrać z Yoshim. Taka umowa. No kurde. I jest. Dawaj, Kamilek, jak będzie na przykład pięć trzy dla mnie, to strzel dwa gole, żeby była dogrywka i będą emocje większe. Quaresma. Nie, nie strzelisz, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Główkuj to. <laughs> Siup. Siup, luzik, luzik, luzik. Luzik w cudzysłowiu. Teraz Gomez se zrobi loba. Nie, nie zrobi, bo oczywiście za późno. Sinclair poda. Jest gol. Mane. Mane jest dobry, ale i tak go zmienię. Jeszcze zobaczmy, jakie są R W w ogóle. Ach, śmieszne. Szacun dla ciebie, Yoshi, jeżeli to odrobisz. Bo znając życie, jeszcze jednego gola wbije. Tak jak teraz. Ty też. Nie, ty nie. Quaresma, dobra, Quaresma się trochę musi zabawić, bo on inaczej nie wytrzymuje. No, dużo się nie zabawił, tyle powiem. Ale osiem trzy jest. No i to by było w tym odcinku na tyle. No czekajcie, osiem, trzy, osiem. Easy. <laughs> No dobra, to by w tym odcinku było na tyle, więc pamiętajcie, widzimy się jeszcze dzisiaj około dwudziestej pierwszej trzydzieści, dwudziestej pierwszej. No i... No to narka. I cześć.